W ciągu dwóch najbliższych lat Park Dzikowski w Tarnobrzegu przejdzie wyczekiwaną metamorfozę. Wszystko dzięki ukraińsko-polskiemu projektowi, w ramach którego na inwestycje w Tarnobrzegu pozyskano ponad pół miliona euro. Zaplanowane w projekcie działania mają zostać rozpoczęte już 1 września. Jakie zadania zostaną zrealizowane w Parku Dzikowskim? W Tarnobrzegu głównym podmiotem, który realizuje projekt, jest lokalny samorząd, a partnerem merytorycznym jest Tarnobrzeska Agencja Rozwoju Regionalnego. Po stronie ukraińskiej projekt realizuje Narodowy Rezerwat Zamków Tarnopolskich. Pracę nad stworzeniem projektu i pozyskaniem pieniędzy zrealizowano jeszcze w poprzedniej kadencji samorządowej.
To jest projekt ukraińsko-polski w ramach programu Interreg. Inicjatorem tego programu był pan Bukowski, który ma tam kontakt właśnie z tą stroną ukraińską. My jako Tarnobrzeg mamy 500 tysięcy euro na wykorzystanie w ramach rewitalizacji tego parku. Oni w ramach swojego podobną kwotę. My jesteśmy jakby tym podmiotem takim dominującym, gdzie to my będziemy pilnować i rozliczać.
Pewnie wszyscy pamiętają bardzo dużą aktywność mojej fundacji Ludzie Umiejętności Kultura w pomocy humanitarnej dla Ukrainy. A generalnie moja fundacja współpracuje z Ukrainą od 2014 roku, od pierwszej wojny, która miejsce miała w Ukrainie, co spowodowało bardzo rozległe kontakty nasze na terenie Ukrainy. Kiedy pojawiła się informacja o projektach Interreg, powiem szczerze, marzyłem o tym, żeby pojawiło się coś na temat możliwości odbudowania tego parku naszego. Taka możliwość się pojawiła, bo po drugiej stronie też się znalazł człowiek, na któremu strasznie zależy na odbudowie parku i to jest Park Wiśniowieckich w Wiśniowcu.
Ukraińska instytucja opiera swoją działalność na kultywowaniu i promowaniu zasobów historycznych związanych z Tarnowskimi. Założyli oni 4 duże miasta w Polsce południowo-wschodniej oraz jedno duże miasto na Ukrainie, czyli Tarnopol. Między innymi dzięki tym powiązaniom Park Dzikowski znalazł się na liście zadań zapisanych w projekcie. Jaki jest zakres zaplanowanej rewitalizacji?
Oczywiście to jest poprawa drzewostanu, remont alejek, odwodnienie, remont m.in. starej fontanny, także ten zakres, biorąc pod uwagę również, że to jest park zabytkowy, jest dosyć spory. Potrzeby są bardzo duże, ponieważ jak weszlibyśmy za zamek, oczywiście my mamy tam skarpę, prawda, nasze uliczki nigdy nie były zabezpieczone, one w zasadzie czasami żyją własnym życiem, szczególnie przy dużych opadach deszczy.
Swego czasu oczywiście to większość mieszkańców może pamiętać, to były takie kocie łby, prawda, ich już praktycznie nie ma, kiedyś był wysypana była na to aszka, a teraz już rzeczywiście z elementami małej architektury, czyli z nowymi ławeczkami, z oświetleniem, bo to jest bardzo istotne, że będzie też oświetlenie, odnowienie stawiku i tak jak mówię, między innymi również tej starej zabytkowej fontanny.
Musimy w pierwszej kolejności zbadać ekosystem obecnego parku, zastanowić się nad drzewostanem. Część pewnie drzew, które zagrażają mieszkańcom, będzie usunięta. Będą nasadzone na to miejsce inne drzewa, ale nie w sposób przypadkowy, tylko będziemy chcieli to zrobić. Na pewno tak zrobimy na bazie archiwów, wyszukamy i szukamy map, szukamy opisów, jak ten park wyglądał te załóżmy 70-80 lat temu i do tego stanu chcemy w konsekwencji doprowadzić.
Wkład własny Tarnobrzega ma wynosić około 50 tysięcy euro, a sam projekt będzie realizowany od 1 września 2024 roku do końca sierpnia 2026 roku. Za uczestnikami projektu już pierwsze spotkanie dotyczące wspólnych inwestycji. Delegacja z Ukrainy odwiedziła partnerów z Tarnobrzega.
Miałem spotkanie tutaj ze stroną ukraińską. Chodziło o to, żeby rzeczywiście przede wszystkim się zapoznać, no bo to są dwie różne strony. Tamten park w Wiśniowcu jest parkiem bardzo podobnym, bliźniaczym. To też jest park oczywiście tarnopolski, czyli też ma historycznie związany z rodziną Tarnowskich, stąd ogólnie połączenie takich projektów. Rozmawialiśmy o tym, o tych koncepcjach, jak to ma mniej więcej wyglądać i bardzo, bardzo, bardzo przyjemne, twórcze spotkanie związane właśnie z tym projektem.
No, kwota wygląda dość ciekawie, bo to jest ponad 500 tysięcy euro w ramach projektu Interreg 2020-2027 Polska-Ukraina. Ale patrząc już tak wstępnie w kosztorysy, w których funkcjonujemy w dniu dzisiejszym, no ta kwota jednak na wiele nie wystarczy, ale będzie początkiem, mam nadzieję, tego, co spowoduje, że ten park w szybkim tempie, w krótkim czasie powróci do czasów świetności, tych czasów przedwojennych.